Autentyczne wypowiedzi z klas. Nie zaliczysz tego przedmiotu. Cześć! Po prostu głośne hałasy. Czy coś się dzieje? Dzień dobry, pani Rogers. Problem w tym, że Jessica nie dba o ocenę. Nieprawda. Pani Rogers, ona chce mnie oblać bez powodu. Jak śmiesz nastawiać dorosłego przeciwko mnie. Cheerleaderki myślą, że wszystko im wolno. Nie wszyscy wami się zachwycają. Wow, spokojnie, nikt tu nikogo nie atakuje. Zacznijmy od początku. Ona odmawia sekcji żaby. Trener kazał nam ubrać stroje, nie mogę ich pobrudzić. Wiedziałaś o sekcji, a i tak to ubrałaś. Sportowcy nie mają wyboru. Może powinni dostać fartuchy. Co? Brudzenie się? To się zdarza. To część życia. Robimy to co roku. Bronisz cheerleaderki zamiast kolegi? Możesz wyjaśnić, co masz na myśli? Bo ja byłam cheerleaderką. Oczywiście, że byłaś. Wszystkie jesteście takie same. Nadal nie rozumiem, co to znaczy.